Leci, możesz zaczynać.
TyfloAkademia przedstawia.
E, witam serdecznie w TyfloAkademii. Moje nazwisko Grzegorz Kania. E, dzisiaj pokrótce opowiem o bieżni B H Fitness I F dwa W, na której biegam no już blisko dwa lata na tym modelu. E, bieżnia ta została e, przeze mnie zakupiona z racji tego, że w ogóle na rynku jest z bieżniami taki problem w kwestii dostępności dla niewidomych, że bieżnie mają ekrany dotykowe. Ten model jeszcze nie miał, aczkolwiek przyciski, które ma ten, ta bieżnia, one są dosyć takie fizyczne, ale słabo wyczuwalne. W związku z tym, żeby w czasie biegu jednak ten komfort obsługi był, bo przecież jak biegniemy na bieżni, to nie, to nie, nie zastanawiamy się nad tym, nie szukamy przycisków delikatnie i tak dalej, tylko mamy szybko móc sobie zmienić prędkość czy nachylenie pasa bieżni. W związku z tym firma, która dostarczyła mi tą bieżnię, firma z Rzeszowa, bieżnie kropka com kropka p l, wymyśliła, że oznaczy przyciski w sposób taki, żeby, żeby niewidoma osoba mogła bardzo szybko to, to namierzyć w trakcie biegu. Przyciski oznaczono w ten sposób, że tutaj jest linia przycisków, w jednym rzędzie są przyciski do podnoszenia, e, zmieniania kąta nachylenia pasa bieżni i do przyspieszania prędkości tejże bieżni już w trakcie biegu. W związku z tym firma wymyśliła, że naklei, e, zamówili w firmie zewnętrznej z pleksy wycięte e, cyfry. Akurat tu są cyfry zwykłe, po prostu wycięte w tej pleksie. E, w, jakąś pewnie prasą, albo nie wiem, jak oni to zrobili tak technicznie. W każdym razie wycięli te e, liczby, cyfry w, w, w tej pleksie. No i, i w związku z tym te liczby są wyczuwalne, cyfry. Można by to technicznie było zrobić też braillem. Ja tego sobie nie życzyłem z racji tego, że znam też zwykły druk, więc dla mnie to nie był problem. Natomiast technicznie można by było przecież też na takiej pleksie grubej zrobić to w alfabecie Braille'a dla osoby niewidomej od urodzenia, która nie zna zwykłych, zwykłego druku. No i co? Bieżnia, bieżnia ta jest e, bieżnią typowo domową, e, z silnikiem zwykłym prądu stałego, co ma swoje wady i zalety. Wadą jest to, że dosyć cicho to chodzi, mało prądu bierze, ale też silnik nie jest jakiś wielki, półtora konny, czyli absolutne minimum w przypadku bieżni domowej. Bieżnia ma maksymalnie osiemnaście na godzinę, można na niej biec. Według instrukcji nie dłużej niż półtorej godziny. Generalnie przyjmuje się, że po godzinie trzeba sobie odpuścić, żeby jej nie, nie zepsuć.
Ma piętnaście, piętnastostopniowe nachylenie pasa bieżni. Jest to bieżnia akurat tutaj szeroka, bo to jest pięćdziesiątka, czyli pięćdziesiąt centymetrów ma szerokości, bo sobie taką wybrałem, bo jest B H Fitness I F dwa, to jest wersja węższa, a I F dwa W to jest wersja szersza. Ja lubię szerokie bieżnie, wygodnie się biegnie, w związku z tym tak to właśnie sobie wymyśliłem taką, taki model. No co, no to teraz pokrótce po prostu wejdę na tą bieżnię, włączymy ją i zaprezentujemy, zapinamy, zapinamy pas, yy, ten linkę bezpieczeństwa, yy, w razie czego gdybym się przewrócił na bieżni, co jeszcze mi się nie zdarzyło, a już na niej przebiegłem ponad trzy tysiące, trzy i pół tysiąca kilometrów, ale w razie czego gdybym się przewrócił, no to w tym momencie yy, silnik zostanie natychmiast zatrzymany i nie ma sytuacji takiej, że upadniemy twarzą na pas i ten nam <laughs> zedrze twarz do, do kości. Tak, po to to, po to to jest i sobie tą linkę przypinamy tutaj gdzieś tam. Ja zawsze do spodni przypinam i to jest bezpieczne i w tym momencie trzeba o tym pamiętać, żeby to robić. To jest bardzo ważne. No i biegniemy, włączamy bieżnię i załóżmy, zgodnie z zasadami, akurat w przypadku silników prądu stałego nie ruszamy od zera, czyli bieżnia w tej chwili chodzi, ja stoję na y, bocznych krawędziach, nie, nie powinno się jej tak robić jej ciężkiego rozruchu. I załóżmy sobie, nacisnę dziesięć stopni nachylenia pasa bieżni i w tej chwili się podnoszę do góry. I załóżmy sobie, damy dziesięć kilometrów na godzinę. Pozwolimy się trochę silnikowi rozbiec. Tak do około sześciu na godzinę, jak silnik się rozbiegnie, to włazimy na niego no i sobie, no i sobie biegniemy. Czyli dziesięć na godzinę to jest tak, to jest tak spokojnie. Dosyć. Możemy zwiększyć, zwiększamy strzałkami, czyli tutaj też są strzałki. Raczej plus minus jest wycięty, więc jest łatwo nawigować. Możemy zwiększać prędkość. A możemy zabawimy się i damy od razu szesnaście. osiemnaście nie dam, bo tyle ja nie wyciągam. No, już przy takiej prędkości trochę hałasuje. Możemy nachylenie dać jeszcze większe i się trochę potorturować, czyli piętnaście stopni. Dobra, żebym nie umarł. Zmniejszamy. Dajemy sześć na godzinę.
No i przechodzimy w spacer. Czas bieżni na zero. No i sobie możemy iść. Wyłączamy. No i generalnie tak mniej więcej biega osoba niewidoma. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne odcinki Tyflo Akademii.